Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was, kochani, 6 lipca. Już mamy 6 lipiec. Ten czas biegnie niesamowicie. Dzisiaj jest czwartek, a ja jestem Magda. I tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy. Kochani, zwracajmy się do siebie po imieniu. Bardzo Was proszę. Jesteśmy tutaj duchową rodziną. Proszę Was, żebyście czuli się jak u siebie. Łyk kawki, bo kawka zawsze z rana musi być. I bądźmy dla siebie dobrzy i mili. Nie oceniajmy, bo to nie nasze zadanie. Nie oceniamy, wiecie? Nie oceniamy siebie, nie oceniamy innych. Nie. Odrzucamy totalną, kompletną ocenę. Nie oceniamy. Tak samo jak przypowieść. Pamiętacie? Czy to dobrze, czy to źle, kto to wie. Nie oceniamy. Nawet nie oceniamy sytuacji. Jak coś się wydarzy, to zawsze się pytamy, czy to dobrze, czy to źle. Kto to wie? Czasami to złe może się okazać dobrym, a czasami to dobre może się okazać niekoniecznie nam potrzebne, przychylne. Tak to w życiu już jest. Takie to życie jest, takie przewrotne. Takie, kiedy nauczymy się postrzegać je tak po prostu, na sucho, tak z boku, to wygląda zupełnie inaczej niż jak ładujemy w to emocje. Jak już mamy w coś załadować emocje, to załadujmy miłość. Tylko i wyłącznie. Zdarza się tak, że nie wiemy, nie znamy całej historii osoby, albo nie znamy od początku sytuacji, a my już tam ciach i dajemy równo. Ale po co? Dosłownie po co? Nie oceniajmy, nie wchodźmy w to energią. Dziękuję Wam, kochani, że jesteście. Dziękuję z całego serca, dziękuję, naprawdę. Bez Was nie byłoby tego kanału. Nie rozwijałby się tak, jak się rozwija. Widzicie, ja nie mogę, bo ja się wzruszam. Ale z całego serca Wam dziękuję, naprawdę. Za to, że tu jesteście, za to, że przychodzicie. To jest niesamowite. Naprawdę dziękuję. Wiecie, wczoraj u nas przeszły trąby powietrzne, huragany. Po prostu drzewa są pozamiatane. Amsterdam jest skoszony. Są dzielnice, gdzie drzewa, stare drzewa z korzeniami, nie ma ich. Zobaczcie, wystarczyła chwila. Działo się to wczoraj od 9 do godziny 12. 3 godziny. W porywach tam do 4. Ale 4 godziny. I po prostu wczoraj jak wieczorem jechałam samochodem, było po godzinie 17. Wiecie co, jak przez dosłownie jak zapałki, jak za dotknięciem czarodziejskiej różki ktoś zrobił ciach. Nie ma was. I to wszystko jest takie kruche, więc po co oceniać?
Po co? Cieszmy się, żyjmy, bądźmy wdzięczni. Zapraszam do mojego wyzwania, gdzie na podstawie książki Magia robimy wyzwanie naukę wdzięczności. Bo wdzięczności trzeba się nauczyć, trzeba ją czuć. Wdzięczność jest jak nasz drugi oddech. No wiecie, co dzisiaj zrobimy? Dzisiaj zrobimy sobie tak, wyciągniemy od razu sobie kartę i zobaczymy, co ta karta do nas mówi, co ona chce nam przekazać. Co karty chcecie nam na dziś przekazać? Co chcecie nam powiedzieć? Dziękuję Wam, kochani. Naprawdę. Jesteście cudowni. Tak. Co tu? Oj, oj, oj. Co tu nam wyleciało? Baw się. No widzisz, baw się. Rozerwij się, świętuj. Nie bądź taki poważny. No bawcie się, widzicie, po tańcu przyszło baw się. Często nam taniec wychodził. A tu baw się. No bawisz się, baw się. Wychodzi nam. Baw się. Co tu jeszcze mamy? Co jeszcze karty chcą nam powiedzieć? Będziemy się bawić, prawda? Dzisiaj. Tak. Ja się pobawię w dokończanie remontu. <laughs> Taka moja zabawa będzie, jak wrócę z pracy. I zwierciadło. Kto lub co wywołuje w tobie reakcję? Wiecie, często jest tak, że właśnie baw się tym. Nie wściekaj się na to, jak ktoś ci się pokaże w pracy. Najczęściej w pracy mamy takich ludzi, chociaż w domu też czasami. Ale najczęściej ludzie w pracy, z którymi spędzamy naprawdę dużo czasu, odbijają nas. Po prostu są naszym lustrem. A ci, którzy nas wkurzają ponad wszystko, to już w ogóle są naszym lustrem. Kiedyś jednej osobie powiedziałam, to ona się na mnie bardzo obraziła. Wiecie, i tak jak się obraziła na mnie, tak właśnie pokazała tą osobę z pracy, o której dokładnie opowiadała. No trudno, no czasami ciężko jest nam przyjąć do siebie to, że jesteśmy tacy jak ludzie, którzy nas drażnią, ale właśnie tacy jesteśmy. To są nasi nauczyciele. Oni przychodzą nam coś pokazać. My o to ich prosiliśmy, żeby oni tacy byli. Wiecie, ten plan przedurodzeniowy jest naprawdę taki, to jest też coś niesamowitego. No jak można przed urodzeniem wszystko sobie ogarnąć, całe życie, pomimo tego, że jeszcze mamy wolną wolę i wybieramy. To nie jest tak, że my wybieramy godzina po godzinie, minuta po minucie, tylko sobie planujemy. W tym życiu chcę doznać zdrady. Zdradzi cię mąż, nie doświadczysz dobrze tego. Przeżywasz, przeżywasz, przeżywasz. Wydaje ci się, że już są rany zaleczone. Zdradzi cię przyjaciółka. Ciach. No i to już chyba większego bólu nie ma.
Ktoś, kto był ci bliski, twoim powiernikiem, zdradza cię. I widzicie, tak to jest. I ci ludzie są wkoło nas po to, żebyśmy doświadczali. Więc to są nasze lustra. Przyjrzyjmy się im. I dusze sobie planują, że na przykład sobie będą chciały albo zaakceptować ludzi, którzy mają jakieś nałogi. Bo w poprzednich życiach mogłaś mieć nałogi i pokazują wam się ludzie z nałogami. I teraz mąż, syn, córka, rodzice, teściowie, wszyscy w koło, tylko nie ty. I co? I to znaczy, że trzeba ich zaakceptować, trzeba ich ukochać, trzeba nie wściekać się na nich, że dlaczego, dlaczego, dajmy na to piją, tak? Dlaczego oni piją? Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego sobie popijają? Dlaczego codziennie ten alkohol musi być? Dlaczego ten alkohol mnie tak drażni? Bo być może w zeszłym życiu to ty właśnie byłeś pijakiem i ty drażniłeś całą rodzinę. I teraz trzeba tych ludzi ukochać. Dlaczego piją? Dlatego, że nie potrafią inaczej. Dlatego, że czegoś im brakuje. Dlatego, że gdzieś uciekają. Po coś uciekają. Dlaczego nie uciekną w książki? Bo tu jest łatwiej, bo tu jest prościej, bo tu się wyłącza świadomość w pewnym momencie. Tak to, kochani, bywa. Nie oceniajmy, przyjrzyjmy się, rozłóżmy wszystko na czynniki pierwsze. Ja tak robię, wiecie? Ja po prostu rozkładam wszystko na czynniki pierwsze. Nauczyłam się tego w trakcie czytania Kronik Akaszy, jak czasami mistrzowie podali powód. To jest, wiecie, co niesamowite. To jest po prostu niesamowite. To jest coś pięknego. A teraz, kiedy mam kogoś na tapecie, kogoś, kto wywołuje we mnie jakieś reakcje, no przecież to jest normalne, tak? Jesteśmy ludźmi, jesteśmy po to, żeby tutaj doświadczać, nie jesteśmy, pamiętajcie, jesteśmy duszami, które przyjęły ziemskie ciała i przyszliśmy tutaj się uczyć ziemskiego życia. Jak przyjmiemy sobie ciało trutututu i polecimy na planetę trutututu, no to będziemy tam tego życia trutututu doznawać. Ale teraz jesteśmy ziemianinami i wdzięcznianinami i doświadczamy ziemskiego życia. To nie o to chodzi, żeby całe życie przelecieć. A wszystko mam w dupie, mam. Tylko nie, tylko naprawdę, żeby się uczyć, żeby doświadczać. Poprzez doświadczenia dusza ewoluuje, poprzez doświadczenia dusza wzrasta. Więc jeżeli coś w tej chwili mamy, gdzie nas uwiera to w 4 litery, To tylko się cieszyć, bo to znaczy, że dusza się uczy, to znaczy, że dusza wzrasta. Ja wiem, że łatwo się mówi, kiedy nic w dupę nie gniecie, ale też gniecie, uwierzcie. Też są rzeczy, które mnie gniotą. Ja przepracowuję dzielnie do przodu i widzę ogromne postępy. Słuchajcie, do tego stopnia, że ja już czasami się zastanawiam, czy to nie są cuda. Ale są takie dni, kiedy gdzieś w coś włącza się wątpliwość u mnie i zaraz mi wszechświat pokazuje. A ciach. I proszę, i masz. I dawaj. I w momencie, kiedy wchodzę w to, kiedy robi mi się żal, robi mi się przykro, jestem zła, to dostaję jeszcze raz. I na trzeci dzień mówię, no otrząśnij się dziewczyno, ile można? No już popatrz na to tak i tak. I wtedy przywracam do siebie wspomnienie czegoś, co wzbudza we mnie pozytywne emocje, a jest związane z tym tematem. I wyrażam wdzięczność. I jak wyrażam wdzięczność, ciach, spokój. Ale co tam? Po to ten spokój. Ten spokój usypia moją czujność, po to, żeby zaraz przyładować. I już teraz wiem, jak to działa. Już teraz się nie daje, chociaż czasami mnie zaskakuje, ale już nie jest tak, jak było, więc na spokój. Dobrze, kochani, to co? Przeczytamy sobie to zwierciadło, bo ta karta nam dużo powie o nas. I nie brońcie się. Popatrzcie dzisiaj na osobę, która was najbardziej wkurza. Popatrzcie na nią. Po prostu na nią popatrzcie. Tak sobie ją postawcie i sobie ją tam obserwujcie i znajdźcie tam siebie. Pamiętajcie, kawka jest. Kto ma kawkę, pije kawkę. No to czytamy. Oj, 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 chyba okulary potrzebne. Kto mówią, starość nie radość, młodość nie wieczność. Okular się przyda. W 90% przypadków doświadczamy życia przez pryzmat naszego własnego doświadczenia, poprzez nasze własne projekcje. Kiedy ktoś przypomina nam o doświadczeniach, po których rany się jeszcze nie zagoiły, to wywołuje to w nas reakcję. Często nawet nie jesteśmy tego świadomi. Ludzie i sytuacje mogą sprawić, że w naszych mentalnych zwierciadłach zaczyna odbijać się obraz naszych wyobrażeń na temat życia.
Wszechświata i nas samych. W zwierciadłach widzimy swoje światło, ale również swoje ciemniejsze strony. Lustra odkrywają przed nami to, co musimy jeszcze w sobie zaakceptować, pokochać lub czego musimy doświadczyć. Karta ta zachęca Cię do przyjrzenia się bliżej doświadczeniom lub osobom, które obecnie wywołują w Tobie reakcję i temu, co mogą odzwierciedlać. Kiedy w przeszłości miałeś podobne odczucia, czy mogą to być okazje do uzdrowienia czegoś w Tobie? A może obnażają w Tobie coś, co pragnie ujrzeć światło dzienne? Może to dotyczyć zarówno czegoś dobrego, jak i czegoś złego. Dobre osoby, które podziwiamy i stawiamy na piedestale. Jeżeli nie uświadomimy sobie, że przyciągają nas dlatego, że jesteśmy tacy jak one, to będziemy musieli strącić je z piedestału, żeby osiągnąć ich poziom. Złe, ci, którymi gardzimy, są zazdrośni i próbują nas poniżać. Jeżeli nie zdajemy sobie sprawy z tego, że wywołują w nas reakcję w sprawie czegoś, co wymaga jeszcze uzdrowienia, pozostaniemy urażeni i zranieni. Dokładnie. Kto lub co wywołuje w tobie reakcję? Jaki czuły punkt w tobie porusza? Jaka część ciebie chce się wydostać na światło dzienne? Pozadawaj sobie te pytania. Napiszę je w opisie. A tymczasem życzę cudownego czwartku. Niech nam się darzy. Niech obfitość do nas płynie. Czujmy wdzięczność. Skup się na 10 rzeczach dzisiaj, za które jesteś wdzięczny, wdzięczna. Pomyśl o nich, dlaczego jesteś wdzięczna. Połóż rękę na sercu i wypowiedz magiczne słowo dziękuję 3 razy. Zapraszam. Zapraszam do wyzwania. Zapraszam do moich medytacji i również dziękuję za obejrzaną reklamę. Kto ma ochotę wspomóc mój kanał, żeby dalej się rozwijał. Wiecie, to jest niesamowite. To jest naprawdę niesamowite. To jest... Ach, nie mogę. Ale jeżeli ma ktoś ochotę, żebym mogła sobie dostać od YouTube'a parę złotych za to, że oglądacie reklamę, to jestem naprawdę bardzo wdzięczna. Bardzo z całego serca. Przytulam Was wszystkich mocno. Ja tak jak obiecałam, za... Jeszcze może takie coś powiem, kto tu wytrwał do końca, to cierpliwy <laughs> i bardzo mu dziękuję. Ale tak jak kiedyś powiedziałam, że za każde... Sesja u mnie czytanie Kronik Akaszy kosztuje 55 euro bądź 250 zł i za każde 55 euro, które YouTube mi wypłaci, jestem w stanie zrobić sesję.
Dla kogoś, kto ją bardzo potrzebuje, a niestety nie ma w tej chwili pieniędzy. I tak robię, kochani. Nie. Jeżeli ktoś ma ochotę, ktoś bardzo pragnie czytania Kronik Akaszy, a nie czuje, że potrzebuje, a nie jest w stanie no wydobyć pieniędzy, tak? No bo różne są sytuacje w naszym życiu. To zapraszam, piszcie do mnie, piszcie na adres mailowy, pod opisem karty zawsze jest podany mój mail. Możecie napisać. Przytulam Was wszystkich mocno. Dziękuję Wam, że wytrwaliście, dziękuję Wam, że zostaliście. Magda.